Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w poniedziałek. Dzisiaj słonecznie i przyjemnie na zewnątrz, od razu lepszy humor, od razu życie chce. Na samym początku też bardzo chciałabym Wam serdecznie podziękować za wszystkie Wasze wskazówki odnośnie naszego pieska Śnieżki. Dziękuję za rady, za wskazówki, za maile, za prywatne wiadomości. Ja za chwilę wychodzę i troszkę Waszych rad spróbuję zastosować, choć nie ukrywam, że już naprawdę dużo rzeczy próbowaliśmy i tak nam się właśnie wydawało, że to jest na najprawdopodobniej ten lęk separacyjny. E, więc słuchajcie, postawimy na jakieś zabawki, e, zostawiam też swoje ubrania rozłożone na kanapie i zobaczymy. Ja myślałam, że to troszeczkę inaczej będzie przebiegać, jeżeli chodzi o lęk separacyjny, bo jest Lili, a one są ze sobą bardzo zżyte, no niemniej jednak jest szaleństwo. Także zobaczymy dzisiaj, na pewno Wam powiem, jak dzisiaj było. Mam Wam też kilka rzeczy do opowiedzenia, do powiedzenia, ale myślę, że to już później, dlatego że uciekam za chwilę do sklepu, zabieram Was ze sobą, jest już tam Krzysiek, później dołączy do nas Leo, Krzysiek po niego przyjedzie do przedszkola i tak sprawy się mają, tak sprawy wyglądają. Jesteśmy w dalszym ciągu na naszym cateringu, także może co nieco Wam dzisiaj pokażę. Dzisiaj biorę koktajl ze sobą, także na drugie śniadanie, także Wam na pewno pokażę. Jeżeli chodzi o brwi, słuchajcie, wyglądają tak, już się troszeczkę łuszczą, strupy schodzą, usta prezentują się tak, nie mam na nich nic, oprócz, słuchajcie, e, maści, tej, którą dostałam, żeby usta szybciej się po prostu goiły. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Kupiłam też kilka rzeczy dzieciom w Reserved, także może Wam coś tam później we vlogu pokażę, przemycę, e, zobaczymy, jeśli mi się uda. E, I też mam pewien plan dotyczący Nelci, ale to powiem Wam już później. Także życzę miłego oglądania, zostańcie z nami. Miłego dnia, kochani. Dzień dobry.
Hej, hej.
<laughs> Co tam ciekawego porabiasz?
Pracuję, pracuję i oczywiście yy, mamy tutaj proteinowo-czekoladowy koktajl z jagodami i daktylami.
Pre... Tak, bo tak jak Wam mówiłam, dzisiaj mamy drugie śniadanko z naszego cateringu ze sobą, później jak wrócimy mamy pyszny obiadek.
Pyszny.
Ja za chwilę zabieram się, słuchajcie, za dołożenie krówek, bo mieliśmy bardzo dużo paczek, nie weekendowych, więc Krzysiek opróżnia, wrzuca do paczek.
Tak, już opróżniłem.
Bardzo smakują Wam, także super. Jest z nami już Leoś po przedszkolu i <laughs> tak wygląda brownie. Leoś tutaj chyba wyjadł krówkę, widzę. Także mamy tutaj jeszcze brownie do kawy. A tu proszę bardzo, Krzysiek właśnie zrobił mi kawę i działamy dalej. No dobra, moi drodzy, za chwilę godzina szesnasta, także my za chwilę będziemy się już zbierać. Co prawda Krzysiek z Leo pojechali gdzieś tam już na myjnię, e, zrobić też kilka rzeczy, więc za chwilę się zbieramy. E, ja kończę swoją kawę, wprowadzam trochę nowości, trochę nowych rzeczy.
Bardzo, bardzo się cieszę. I słuchajcie, wracamy do domu. Wspominałam wam, chyba będziemy robić sok. Taką mam, przepraszam, ochotę na sok, że nie macie pojęcia. A teraz też dostaliśmy do testów w sumie nową wyciskarkę. My mamy tą wyciskarkę od For Swiss i jest świetna. Natomiast mamy teraz nową wyciskarkę do testów, więc na pewno sobie taki soczek dzisiaj e, zrobimy. Nie mogę się już doczekać. Taką mam ochotę na, wiecie, gruszka, jabłko, e, pomarańcza, trochę szpinaku, na taką moc witamin. Aczkolwiek w naszym cateringu fajnie, no bo mamy mm, praktycznie codziennie jakiś smoothie albo jakiś koktajl. Mm, także to jest też spoko. E, dzisiaj też wiem, e, że na obiad mamy jakiś chyba stroganoff, a na kolację sałatkę z tuńczykiem. Także słuchajcie, ja jestem uzależniona od mojego tuńczyka, e, wiecie, Rio Mare, natomiast spróbuję sałatki z innym tuńczykiem, bo chyba to nie będzie Rio Mare, Rio Mare, nie wiem. Ale też mamy właśnie taką sałatkę z tuńczykiem, więc super, po prostu super. Dobra, kończę kawkę, zbieram się, trzeba to wszystko zaraz powyłączać i lecimy do domu. Zobaczcie, mój pomocnik już jest gotowy, my będziemy działać. Tutaj przygotujemy owoce i mamy już też szpinak. Zobaczcie, a tu mamy taką wielką księgę soków do e, sokowania, więc super. Będziemy zaraz działać. Leoś już gotowy, tata też, zawsze we trójkę działamy, jeśli chodzi o robienie soczku. Słuchajcie, y, owocki już przygotowałam, a ta wyciskarka oczywiście poleci do mojej mamy, dlatego że my już mamy jedną wyciskarkę. Natomiast moja mama bardzo chciała wyciskarkę, więc my sobie dzisiaj ją testujemy, sprawdzimy i leci do mamy. Dobra, i mamy soczek. Krzysiek tu już na bieżąco od razu myje wyciskarę, bo jest to chwila, moment, ale zobaczcie, jaki fajny, zielony, e, pyszny soczek nam wyszedł. Oczywiście Leo już e, próbuje, bo też bardzo lubi takie soczki, więc u nas to rodzinne. Co wam miałam powiedzieć jeszcze, to to, że dzisiaj Śnieżka, co Śnieżka dzisiaj zrobiła, jak nas nie było? E, dałam jej, tak jak wam mówiłam, moje rzeczy, moje ubrania, e, więc było całkiem okej. Tylko dorwała się do jakiejś tam takiej e, opakowania od świeczek, słuchajcie, trochę je pogryzła e, i folię od chleba, z jedną kromką chleba zjadła i rozrzuciła tą folię, pogryzła ją w drobny mak, czyli nie było tak źle. Z tego, co y, zaobserwowałam, to dłuższą część czasu chyba spała po prostu na moich ubraniach, więc y, zobaczymy, jak będzie następnym razem. Taki update'cik, że dzisiaj naprawdę nie było aż tak źle. A później jak znajdę jeszcze chwilę, słuchajcie, bo muszę ogarnąć życie i dom, to pokażę wam zamówienie z Reserved, które zrobiłam dzieciakom, bo piękne rzeczy wiosenne e, kupiłam. Dobra, słuchajcie, jestem. Postawiłam sobie tutaj statyw i moje dzieci o tej porze zazwyczaj mają e, czas na szaleństwa i po prostu tutaj dzieje się, oj dzieje. E, Leo tu gra w piłkę, Nelcia skacze, podkradła sobie właśnie smoczek.
Więc taka sytuacja. Natomiast ja szybciutko Wam pokażę, co ja tutaj ciekawego mam i co ja ciekawego zamówiłam. Pierwsza rzecz, słuchajcie, to taka czapeczka Nelci. To jest rozmiar na dwa cztery lata. Ona jest taka fajna, ala zamszowa, w odcieniu takim musztardowym, zobaczcie. I tutaj ma takie fajne uszka. Także taka czapa Nelci, myślę, że jej się przyda, bardzo ładna. Fajna czapka? Może być? Dobra, więc taka czapka. I słuchajcie, kolejna czapeczka, jaką mam, taka czapeczka na teraz, przejściowa. Ona jest dość delikatna, tutaj może się wydawać troszkę grubsza, taka prążkowana, pastelowa, ładna, różowa, zobaczcie, z takim oto kotkiem. Także myślę, że jak najbardziej jej się przyda. I słuchajcie, zamówiłam dzieciom kurteczki. Jeśli chodzi o Nel, zamówiłam jej taką fajną parkę. Ona w rzeczywistości naprawdę wygląda świetnie. Jest taka trochę holo, wydaje mi się, zobaczcie. Tutaj ma guziczki, ale naprawdę świetnie wygląda. I to jest parka. I ona jest, to jest rozmiar dziewięćdziesiąt osiem, już jej wzięłam na dwa trzy latka. Wiecie, teraz będzie dłuższa, potem będzie krótsza. Myślę, że przyda jej się. To jest taka fajna, przejściowa wiatróweczka, kurteczka. To jeżeli chodzi o Nel. A dla Leosia zamówiłam sto szesnaście. Taka, ona w ogóle się wydaje bardzo mała, ale Leo ją mierzył i jest super na niego. Więc mu zamówiłam taką żółtą puchówkę pikowaną, tutaj takie ala skórzane motywy. Leo świetnie w niej wygląda, także dla Leosia taka oto, to jest rozmiar sto szesnaście. Także tak się prezentuje kurteczka Leosia. Patrzcie na to, zamówiłam Nelci leginsy. Tylko spójrzcie, tutaj mamy leginsy z Bambi. No piękne są te leginsy, naprawdę piękne, zobaczcie. Także tutaj leginsy z Bambi. Tutaj z Dumbo, zobaczcie, jakie piękne! No tak mi się spodobały, jak je zobaczyłam, to stwierdziłam, no nie, muszę jej zamówić. I to jest też rozmiar, to jest akurat dziewięćdziesiąt osiem. Też, żeby miała, wiecie, już na e, dłuższy czas, ale zobaczcie, no piękne, po prostu piękne są. E, takie leginsy jeszcze miętowe, zobaczcie, są naprawdę duże. To jest też dziewięćdziesiąt osiem na dwa trzy lata. Fajnie wykonane, przyjemne, na gumeczce, także takie. Proszę bardzo, zobaczcie sobie. Takie o, piękne. I do tego jest koszulka z krótkim rękawkiem, ale taki bardzo fajny, przyjemny materiał. Tak jak mówię, wszystko brałam na dziewięćdziesiąt osiem. Co tam, myszka? Co my tu jeszcze mamy fajnego? Mamy, słuchajcie, takie zwykłe bluzeczki, wiecie, do leginsów, do biegania.
I mamy jeszcze taką, piękna, bardzo fajna. Co wy tam bałaganicie, dzieciaczki? Rzucają piłką, grają sobie w piłę. Bluzę. Taka bluza, słuchajcie, to jest złoto. Ona się przyda tak naprawdę na całe wakacje, na całą wiosnę. Taka o, do narzucenia w przepięknym, zobaczcie, kolorze. W ogóle jak patrzę na te ciuszki, ona jest z tyłu dłuższa, z przodu krótsza, to już po prostu wiosna. No coś super. One chyba były jeszcze różowe, tak mi się wydaje. I dla Leosia tutaj mamy jeszcze trzy rzeczy. Sweterek taki piękny, musztardowy, zobaczcie, świetny. E, spodenki dresowe takie do śmigania. Normalnie hol mi tu prawie wychodzi. Słuchajcie, ale chciałam wam pokazać, bo naprawdę fajne rzeczy e, udało mi się e, dzieciom kupić. I mamy jeszcze ostatnia rzecz, taka dla Leosia bluzka. Bardzo lubię te ciuszki z Reserved, naprawdę są ładne, zobaczcie, dobre gatunkowo, śliczne, pastelowe. Także mega się cieszę, zobaczcie, ta kurtka też jest świetna, że udało mi się dzieciaczkom, no super, coś takiego kupić, ale to też jest świetne, zobaczcie na ten materiał, jeszcze raz wam pokażę. O, super parka. Dobra, także słuchajcie, trzeba to wszystko rozłożyć. Myślę, że będzie to filmik łączony, także jutro też coś wam dogram i my szalejemy. Gracie w piłę?
W piłkę ręczną.
W piłkę ręczną grają. Dacie wiarę? O, jak w piłkę ręczną!
Ela musi złapać piłkę.
Z główki odbiła. Nelcia na czworaka tutaj z główki odbija, no po prostu. Nelcio, ślicznie! Dobra, uciekam.
So hit me up, you know it's.
Hej, hej kochani, mamy dzisiaj kolejny dzień, słuchajcie, ja dzisiaj powiem wam tak, że jestem w pracy e, no od rana, e, od rana, tak, tak, zobaczcie, u nas już, zresztą pokazywałam wam, e, w miarę wielkanocnie, jest króliczek, zajączek, jest już wianuszek, później pokażę wam jeszcze stolik, bo nie wiem, czy wam pokazywałam jakieś tam nasze wiosenne, wielkanocne ozdoby. Także ja już jestem w sklepie, działam, dlatego że e, dzisiaj, słuchajcie, mieliśmy troszkę pracy rano, e, wymieniliśmy się teraz z Krzyśkiem, także ot taka sytuacja. E, Co wam chciałam powiedzieć? A właśnie, bo ostatnio wam mówiłam w ostatnim vlogu, że muszę wam powiedzieć o pewnym temacie dotyczącym Nelci. A więc kochani, stwierdziłam, że trzeba Nelci przebić uszy, że to jest najwyższy czas, żeby ona miała te uszy e, przebite. No i słuchajcie, tak się zastanawiałam i znalazłam metodę, ale nie będę mówić, bo nie chcę po prostu skaleczyć, jaka to jest metoda, że mm, jakby uszka są w tym cza- samym czasie jedno i drugie przekuwane.
E, zrobiłam taki mały research, poradziłam się też mojej znajomej Magdy, e, która wskazała mi super miejsce w Białymstoku. Jest to gdzieś tam chyba koło Galerii Alfa, nie wiem, to jest jakaś klinika mm, medycyny estetycznej, oni tam robią różne rzeczy i też przykuwają uszka dzieciom. No i stwierdziłam, że no przecież to jest najwyższy czas. Najwyższy czas. Muszę po prostu Nel e, przekuć uszy, ona będzie tak słodko wyglądała w tych kolczykach, więc, em, więc tak, to jest sprawa, o której Wam chciałam powiedzieć, bo jutro albo jeszcze dzisiaj chciałabym Wam, słuchajcie, pokazać. Dostałam przepiękne, e, przepiękną złotą biżuterię, e, celebrytkę e, złotą. To jest też ta sama, ta sama. To jest też celebrytka z krzyżykami i domieszką takich czarnych koralików. I to jest, słuchajcie, od Moski. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja kocham ich biżuterię za wszystko. Natomiast Moska to jest teraz Alex em, i Alex Silver bodajże, więc pokażę Wam albo dziś, albo jutro, dlatego że ta celebrytka, którą em, teraz u nich zamówiłam, jest przepiękna, subtelna, delikatna i elegancka. A Nelci, słuchajcie, zamówiłam kolczyki, złote kolczyki, misie z cyrkoniami. No ale te kolczyki jeszcze będą musiały troszeczkę na nią poczekać, dlatego że najpierw jak przebijemy te uszka, no to Nel będzie musiała chodzić w takich, wiecie, no specjalnych kolczykach, tak? Więc słuchajcie, tak się kręcę, kręcę w kółko. Więc słuchajcie, taka sytuacja. Myślę, że to jest dobry czas na przebicie uszek dla niej. Dwa latka już za moment, lada chwila. Także myślę, że, że to jest fajna opcja. Dajcie znać, w jakim wieku Wy swoim dziewczynkom przekuwałyście uszy. No i tyle. Jeżeli ktoś mi napisze, że bez sensu, po co, yy, nie fajnie, że jest za mała, albo niech sama o sobie decyduje, no to nie będę czytać takich komentarzy. Podjęłam już decyzję, przekuwamy uszy. Ja też miałam dość wcześnie przekuwane uszy. Jeżeli chodzi o znajomych naszych, gdzieś tam nasze towarzystwo, to też dziewczynki już tak naprawdę zaraz po, po urodzeniu miały przekuwane uszy. Także będziemy Nel przekuwać uszy. Nie mogę się już doczekać, jestem bardzo, bardzo podekscytowana. A tymczasem, słuchajcie, uciekam dalej do pracy. Życzę Wam miłego dnia. Proszę bardzo. Dopiero zauważyłam, że znowu e, brakło krówek, więc muszę zaraz tutaj wszystko podokładać, bo powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo lubicie nasze krówki i często nam o tym piszecie, jak Wam e, wysyłamy oczywiście krówki do Waszych zamówień. E, bardzo Wam smakują, także no właśnie, muszę uzupełnić i postawić tutaj na ladzie. Dobra, dobra, jestem, jestem, kochani. Słuchajcie, jestem już w domu i patrzę, przyjechaliśmy, a za płotem leży paczuszka z H i M-u. Kilka dni temu zamówiłam w H i M-ie dwie rzeczy.
Ehm, zamówiłam bluzę, potrzebowałam taką zwykłą, wygodną bluzę, wiecie, kiedy nie wiem, co na siebie włożyć, zakładam na siebie bluzę, więc zamówiłam bluzę, to jest rozmiar L, z H i M-u, bluza z Mikim, zobaczcie, jaka fajna, bardzo mi się spodobała i ona jest taka szara i jakby specjalnie, wiecie, zrobiona, że jest troszeczkę poniszczona, patrzcie, wygląda tak, także jest spoko i to są te bluzy takie, zobaczcie, mm, krótsze, więc ona jest dość krótka, zobaczcie, tu, brzusio, ale powiem Wam szczerze, że spoko się w niej czuję, mega mi się podoba i tak jak mówię, potrzebowałam czegoś takiego, po prostu wyskoczyłam, założyłam, nie mam co na siebie założyć, zakładam bluzę. Także rozmiar L, ale nadruk, zobaczcie, jaki jest fajny. Taka, jak to się mówi, oldschoolowa i zamówiłam jeszcze jedną koszulkę, także za chwilę Wam pokażę. Dobra, i zobaczcie, kolejna rzecz to taka oto koszulka. To jest też rozmiar L. Takie rękawy, powiem Wam szczerze, ma trochę kołnierzyk. Nie za bardzo przepadam za takim kołnierzykiem. No ale tak mi się ten nadruk tutaj spodobał, czegoś takiego potrzebowałam, że stwierdziłam, bierę. Także słuchajcie, rękawy, kołnierzyk nie, nadruk jest spoko i zobaczcie, ona jest taka dość długa, można ją sobie, wiecie, to jest, mówiłam Wam, że Elka, można ją włożyć sobie w spodnie, można tak sobie, o, zawinąć. Także taka oto koszulka, trochę wygnieciona, ale tak jak mówię, dopiero wyjęłam ją z paczki. Dajcie znać, jak Wam się podoba. No, ja miałam jakoś ostatnio fazę właśnie na takie y, nadruki. Zobaczcie, nadruk jest śliczny. My Little Pony. Ciekawa jestem, co Nelcia powie. Pewnie jak zobaczy tą bluzkę, to nie będzie mogła wzroku od niej oderwać. Orzesz jasna morela, słuchajcie, to jest fit tiramisu z naszego cateringu, pogotowie dietetyczne, z orzechami włoskimi, borówkami i malinami. To jest petarda po prostu. Serio, to jest tak dobre. Ja swoje już zjadłam. Zaraz oddaję te Krzyśkowi, ale może da mi jeszcze dwie łyżeczki od siebie, bo to naprawdę jest, słuchajcie, przepyszne. Pychota. Moi drodzy, postawiłam sobie nowe pałeczki zapachowe. Tym razem postawiłam na zapach lawendy. Także proszę bardzo. Jakieś świeże kwiatki może jutro nam się uda kupić, zobaczymy. Bo dziś jest już w ogóle kolejny dzień. Byłam dzisiaj z Leo na treningu, prawda Leoś? Tak. Tak, także dzisiaj Leoś trenował, ja byłam z nim na treningu, był Krzysiek. E, byliśmy we dwójkę, było naprawdę świetnie i nie wiedziałam, że mamy też tak blisko alpaki, kolejne już alpaki. Także moi drodzy, e, myślę, że to już jest chyba najwyższy czas, aby zakończyć tego vloga, więc będę się z wami już żegnała. Oczywiście dziękuję wam za to, że jesteście, że oglądacie.
Koniecznie zostawcie swój komentarz, zostawcie też łapkę do góry, jeżeli vlog Wam się podobał i chcecie takie filmiki częściej. E, trochę taki chyba zakupowy, ubraniowy był ten vlog, bo pokazałam Wam ubranka dla dzieci, też swoje nowości. I dzisiaj, słuchajcie, w tej bluzie już śmigam. Jest naprawdę super. Mogłaby być troszeczkę dłuższa, ale jest fajna, przyjemna, no wiecie, taka na luzaku do e, biegania. Słuchajcie, właśnie, bo dzisiaj e, wyszły jakby nowe obostrzenia. E, no i jest taka sytuacja, że dzieciaczki, przedszkolaki też zostają w domku, żłobki przedszkola, także Leo będzie w domu. E, no jest nieciekawie, tyle tylko powiem w temacie mm, ogólnie, każdy wie, prawda, jak jest, więc, więc będziemy sobie jakoś radzić w domku. Mm, no i co? Mam nadzieję, że będziemy fajnie, miło spędzać czas i oczywiście Wam w dalszym ciągu cały czas vlogować. Dobra, kochani, także ja uciekam. Buziaczki, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie. E, do usłyszenia już wkrótce. Pa!